Siemanko, słuchajcie, znane przysłowie w Polsce brzmi albo grubo, albo wcale, więc ten oto piękny skuter wodny potwierdza to, że w Polsce akurat to hasło jest bardzo znane. Wersja limitowana najbardziej topowego skutera Yamahy w ofercie, czyli model F X S V H O, czyli doładowany, wersja Cruiser, czyli wersja ze specjalną kanapą, L T D, czyli wersja limitowana w specjalnej kolorystyce. Słuchajcie, prezentacja przed Wami, oglądajcie. Siemanko, witamy na kanale Moto Talks. Dzisiaj kolejny skuter wodny z oferty Yamahy i tym razem wypas wypasów, czyli najbardziej prestiżowy, największy i no jakby najmocniejszy skuter wodny w ofercie Yamahy na rynku, e, czyli model F X Cruiser S V H O L T D model dwa tysiące dwudziesty czwarty. E, a jeżeli jesteście na naszym kanale pierwszy raz, zachęcamy do subskrypcji, zachęcamy do komentowania. E, no i oczywiście, jeżeli chcielibyście porozmawiać nie tylko o motocyklach, potrzebowalibyście jakiejś porady, zachęcamy do zostawienia swojego kontaktu w formularzu w opisie filmu. Przechodzimy do meritum, do tego pięknego potwora morskiego, można powiedzieć morskiego, bo faktycznie ten skuter wodny pozwala na pełnomorskie podróże, czyli wersja top topów największego skutera wodnego w ofercie Yamahy. Przechodzimy sobie do parametrów tego, tej maszyny. Jest to oczywiście model F X, czyli najdłuższy ze skuterów. Mamy tutaj trzy metry pięćdziesiąt osiem centymetrów. Jeżeli chodzi o wagę tego skutera wodnego, jest to poniżej czterystu kilogramów, czyli trzysta dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. Jest on o jeden kilogram cięższy od modelu nielimitowanego. No nie wiem, prawdopodobnie ten jeden kilogram wywodzi się z tych dodatkowych knag cumowniczych, które wyróżniają właśnie tą wersję limitowaną i on te knagi cumownicze ma w standardzie, więc jest jeden kilogram różnicy od wersji S V H O Cruiser do wersji S V H O Cruiser L T D. Co wyróżnia wersję Cruiser? Tak jak wspomniałem, oczywiście ta specjalna kanapa, kanapa, która ma specjalne przetłoczenie dla każdego z użytkowników, każdy ma wygodne miejsce i oczywiście osoba siedząca z tyłu jest w jakiś sposób podparta i będzie miała trudniej, żeby zrobić do tyłu fikołka, ponieważ no jakby tutaj takie sytuacje się często zdarzają, bo dynamika tego skutera jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Co do kadłuba, we wszystkich F X-ach kadłub mamy taki sam, czy to będzie Cruiser, czy to będzie wersja podstawowa, czy to będzie H O, czy to będzie S V H O mamy ten sam kadłub i tak jak tutaj pewnie wiecie, od paru lat Yamaha wróciła do kadłubów ze zwykłych laminatów zwanych S M C. Wycofują się z tego swojego wspaniałego, technologicznie bardzo zaawansowanego materiału NanoXel, później NanoXel dwa, który powodował, że skutery były po prostu ultra lekkie, ale niestety były też ultra trudne w naprawie. Teraz skutery są minimalnie cięższe, to jest jakieś tam dziesięć kilogramów różnicy, ale na pewno ta możliwość późniejszej naprawy czy trwałość tych kadłubów jest jednak znacznie większa. E, więc, e, tak jak wspomniałem, mamy tutaj e, niecałe czterysta kilogramów wagi, co napędza ten skuter wodny? Napędza go sprawdzona e, jednostka czterocylindrowa e, pojemności osiemset dwanaście centymetrów sześciennych, czyli znany i lubiany silnik S V H O. Jest to silnik, który jest doładowany kompresorem i generuje moc okolice dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Oczywiście czterocylindrowa jednostka dużej pojemności daje nam na pewno bardzo duży moment obrotowy. To, o czym jakby nie mówi się jakby w tych wszystkich katalogach, w parametrach, wszyscy patrzą na moc, a tutaj mamy jakby największą pojemność ze skuterów wodnych na rynku, na rynku, dzięki czemu i niski zakres obrotów, i średni zakres obrotów jest na pewno podkręcony. No, dzięki temu silnik nie jest aż tak wyżyłowany, co wpływa na znacznie większą trwałość jednostki, ale też mamy tą fajną pracę, start z wody, wyjście z wody, szybkie wyjście z zakrętu daje w tym skuterze ta duża pojemność silnika, ten, ten fajny, duży moment obrotowy. Nawiązuję do tego oczywiście, bo jakby wszyscy będą porównywać maksymalną moc czy z Sea-Doo, czy z Kawasaki, tam ponad trzysta koni, ale tak naprawdę jak zesterujemy obok siebie te dwa skutery, te trzy skutery, to one będą płynąć podobnie, wszystkie będą płynęły w granicach tych stu dziesięciu do stu piętnastu kilometrów na godzinę, a można się przekonać, że nieraz to wyjście z wody Yamahy będzie lepsze, ponieważ mamy raz, że niską wagę, a dwa, że ten fajny moment obrotowy wynikający z dużej pojemności. Tak jak wspomniałem, silnik jest doładowany kompresorem, nie turbiną, więc ten moment obrotowy jest dostępny praktycznie cały czas w pełnym zakresie obrotów, nie ma tej dziury mocy. No i oczywiście no to wyjście z wody no jest genialne. Mimo tego, że to jest tak ogromny skuter, to mm, przy tym silniku, to tym skuterem naprawdę można pływać sportowo. Można mocno zacinać zakręty, można skakać na falach, można wystrzeliwać, że tak powiem, przy starcie. No i naprawdę poczuć się, jakbyśmy mieli, powiedzmy, S-klasę w A M G na maksa podkręconą limuzynę. Co do oczywiście parametrów, mamy tutaj system elektronicznego wstecznego biegu, czyli ten system RIDE, ale mamy tutaj również regulację położenia trymu. Trym możemy sobie regulować ręcznie przez przyciśnięcie guzika lub możemy wybrać sobie specjalny tryb pływania, czy to będzie tryb ekonomiczny, czy to będzie tryb jakby power, jakby o pełnej mocy, czy to będzie tryb customowy, który sobie sam, sami ustawiamy. Co zmienia się tutaj podczas zmiany tych trybów? Mamy tutaj auto trim, czyli trim dopasowuje się sam do jakby naszego stylu pływania. Jeżeli wybierzemy opcję performance, trim będzie pracował w pełnym zakresie obrotów, przy wyjściu z zakrętu będzie zmieniał swoje położenie, aby jeszcze bardziej docisnąć skuter jakby do wody. Będzie jakby przy wyskokach powodował, że jakby będzie ten przód bardziej się podnosił, przy szybkim pływaniu po jakby takiej krótkiej fali też będzie zapobiegał temu podskakiwaniu, kaczkowaniu skutera, tylko będzie go dociskał przodem do wody, więc trim tak jakby inteligentny, automatyczny, który dopasowuje nam się do naszego stylu pływania. Ale w tej funkcji poza tym automatycznym trymem zmienia się również prędkość maksymalna, możemy sobie ją ograniczyć w pewnym zakresie, jak również dynamika tego skutera, czyli przyspieszenie może być to w trybie niskim, średnim lub wysokim. Oczywiście te performers nie mają ograniczeń prędkości, performers nie ma, ma ten dynamiczny jakby tryb przyspieszania, a te tryby ekonomiczne mają prędkości maksymalne zmniejszone, ograniczone oraz ta, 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 to acceleration, czyli to przyspieszenie też jest trochę opóźnione, tak żeby wpłynąć bardziej na ekonomię pływania. Więc fajna opcja, wybieramy sobie pewien tryb i parę parametrów tym jednym kliknięciem zmieniamy. Co dalej? Jeżeli chodzi o, jak już jesteśmy przy trymie i o, przy dyszy wylotowej, no to wersja S V H O oczywiście ma troszkę większą tą dyszę, to jest sto sześćdziesiąt milimetrów w porównaniu z wersją H O, gdzie jest sto pięćdziesiąt pięć. Ten przepływ wody jest znacznie, znacznie lepszy i ta no, moc tego silnika może być w odpowiedni sposób wykorzystywana i możemy to jakby czuć na kierownicy skutera. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o schowki tego skutera, standardowo jeden schowek pod kanapą pasażera, jeden schowek pod kierownicą i duży schowek w tej przedniej części, który jest jeszcze oczywiście z amortyzatorkiem, więc schowek nam się tutaj mm, unosi z dużą łatwością. Wersja S V H O Cruiser oczywiście wyposażona w system audio. Komunikujemy się z telefonem komórkowym i możemy sobie tutaj słuchać muzyczki. Oczywiście przy prędkościach rzędu pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i tak tego nie będzie za bardzo słychać, ale na pewno audio jest to coś, co już teraz każdy topowy skuter wodny powinien mieć. Model dwadzieścia cztery ma jeszcze te wcześniejsze głośniki, troszkę mniejsze. Modele dwa tysiące dwadzieścia pięć mają już głośniki od Yamaha Music, e, głośniki o większej średnicy, o większej mocy, e, chociaż nikt za bardzo nie mówi o tych parametrach dokładnie, ale no na pewno te Głośniki są już przeprojektowane, są większe, więc ten model dwadzieścia cztery ma jeszcze te, te, te głośniki troszkę mniejsze. Przedstawimy Wam teraz, jak wygląda wyświetlacz tego skutera wodnego, więc zapraszam z Wami do kokpitu. Słuchajcie, no pokrótce pokażemy Wam, jak wygląda wyświetlacz i co tutaj możemy sobie znaleźć. Oczywiście siedmiocalowy wyświetlacz dotykowy. Potwierdzamy, oczywiście wyłączamy informację o niskim stanie paliwa, które nam cały czas pięknie piszczy. I oczywiście te wszystkie funkcje możemy sobie przeskakiwać dotykowo lub za pomocą panelu, który znajduje się poniżej kierownicy. Parametry oczywiście regulacja trymu, góra, dół, zmiana z kierownicy. Jeżeli chodzi o oczywiście obroty, prędkość, ciomierz, ilość paliwa, napięcie akumulatora, ograniczenia co do prędkości maksymalnej, takie tempomatowe, godzina i zapięty bieg, czyli właśnie czy płyniemy do przodu, czy do, na wstecznym, czy płyniemy neutra-, jesteśmy na neutralu. Oczywiście nawigacja. Jest to oczywiście funkcja, którą możemy sobie tutaj wgrać. Wchodząc sobie przez kod Q R możemy wykupić odpowiednią mapę, która jest nam tutaj na, na, na naszym obszarze potrzebna. Wtedy ta nawigacja jest nam pięknie przedstawiana. Nie jest to najtańsza rzecz, bo to jest około dwieście pięćdziesiąt dolarów czy trzysta dolarów, więc to kwestia już indywidualna. Tutaj oczywiście parametry jakby średnie spalanie, czasy pracy silnika, przepływany dystans. Kolejne rzeczy to są tryby pływania. Możemy sobie wybrać tryb ekonomiczny, możemy sobie wybrać tryb performance, comfort, custom i tone. Tutaj oczywiście co regulujemy? Regulujemy po automatycznym trymem, jak również prędkością maksymalną, jak również przyspieszeniem. I tu oczywiście w customie możemy sobie ustawić nasze indywidualne rzeczy, ale te rzeczy możemy sobie ustawiać w zależności od trybu, od umiejętności pływania. I oczywiście możemy też to wyłączyć, wtedy nie ma żadnych ograniczeń, trym zostaje w, w standardowym położeniu, nie jest to autotrym, który sam się reguluje w zależności od stylu pływania, nie ma ograniczeń co do mocy oraz ograniczeń co do prędkości maksymalnej. Oczywiście podłączenie do telefonu komórkowego, odpalanie muzyczki, oczywiście ustawienia i blokada, zablokowanie skutera. Przechodząc na kierownicę, standardowe wyposażenie Yamahy, najbogatsze wyposażenie Yamahy, czyli oczywiście system RIDE, pływanie do przodu, pływanie do tyłu i również bieg neutralny. Mamy tutaj funkcję tempomatu, funkcję no wake mode, czyli pływanie w marinie. Mamy tutaj za pomocą tego regulację trymu, ale również funkcję T D E, czyli um, funkcję wspomagania pływania na biegu wstecznym, czyli um, jakby pływanie na biegu wstecznym z niedużą prędkością, że możemy puścić kierownicę i maszyna będzie nam się cofać i to nam pomaga w manewrowaniu albo w slipowaniu, w spływaniu z przyczepy, ale również jest funkcja podobna, tylko że pływanie forward, do przodu, czyli możemy sobie płynąć do przodu powoli, wolniej niż no wake mode, który robi nam osiem na godzinę pływaniu w marinie. To też jest do manewrowania, że możemy puścić kierownicę i on będzie nam płynął z prędkością tam cztery, pięć, sześć na godzinę, pomagając nam w manewrowaniu. E, oczywiście, jeżeli chodzi o tempomat, to regulujemy go tutaj. E, start, stop e, silnika w tym miejscu. Tutaj ta część paneli do obsługi wyświetlacza. Tu mamy obsługę wyświetlacza, jeżeli mamy, nie wiem, mokrą rękę, nie do-, chcemy dotykać wyświetlacza przez kierownicę. Tu natomiast obsługa audio, komunikacja z telefonem komórkowym, komendy głosowe, a tutaj mamy mikrofon, tak aby można było przez telefon rozmawiać sobie podczas pływania. Tu oczywiście łapa do regulacji wysokości kierownicy oraz to, co w nowych F X-ach już jest zastosowane, knagi cumownicze, które zamontowane są pod kierownicą w bardzo przystępnym miejscu. Z praktyki wychodzi, że korzystamy z tego częściej, dużo klientów zaczepia za kierownicę knagę cumowniczą i łapie się o pomost, a tu mamy już dostępne ucho, które nam to ułatwia, więc jest to na pewno jakiś, e, jakiś taki dodatkowy gadżet. Oczywiście cup holdery, dwa, lewa i prawa strona. W cup holderach wewnątrz znajdziemy otwory z gwintem. Dzięki tym otworom możemy sobie zamontować różnego rodzaju uchwyty akcesoryjne, czyli mocowanie kamery, mocowanie telefonu komórkowego, mocowanie jakiegoś tam aparatu, cokolwiek, ale też ewentualnie jakichś tam dodatkowych głośników, chociaż no w ten, ten model akurat jest w głośniki wyposażony fabrycznie, więc takiej potrzeby nie ma. W tym schowku mamy, proszę bardzo, bardzo duży schowek. Wewnątrz znajduje się gniazdo U S B oraz gniazdo zapalniczki. Mamy tutaj również taką fajną przegródkę, gdzie w prosty sposób możemy schować sobie telefon komórkowy i ten telefon no nie jest jakby dużo mniej narażony na zachlapania, na zamoczenie w wodzie, jeżeli nawet dostanie nam się woda pod ten schowek, mimo tego, że uszczelka jest, zawsze ta woda gdzieś tam się może delikatnie nam dostać. Ok. To by było tyle, jeżeli chodzi o prezentację tego topowego, największego i najbardziej prestiżowego skutera wodnego, e, powiedziałbym, na rynku i na pewno w ofercie Yamahy. E, więc jeżeli jakby jesteście zainteresowani taką maszyną, są one jeszcze dostępne w sprzedaży, więc zapraszamy do naszego salonu, gdzie możecie zobaczyć, możecie zamówić i możecie korzystać w, se-, w pełni z sezonu letniego. Możecie pływać i cieszyć się na maksa z tej pięknej, pięknej maszyny, bo przyznacie, no wygląda na tej czarnej przyczepie, prezentuje się rewelacyjnie, a na wodzie to połączenie koloru czarnego i tego miedzianego lub jak niektórzy mówią złotego, wygląda przepięknie, no jak to się mówi, skromny, ale złoty albo odwrotnie. Maszyna prezentuje się genialnie. Dzięki za oglądanie i do następnego.